Dzień dobry, 24.stargard.pl. Witamy ponownie przed meczem, już dosłownie niecały kwadrans chyba, czy z kwadrans został do meczu, no 20 minut.
Dosłownie.
20 minut. Jestem w obecności kibica ze Szczecina, mógłby pan się przedstawić?
Oczywiście, Paweł Kulczycki.
Z tego, co zauważyłem, tutaj pan organizuje swoją grupę ze Szczecina. Przyjechaliście dosyć tłumnie na ten mecz.
Dokładnie, przyjechaliśmy na autokarem 50-osobowym plus osoby, które własnymi transportami się zabrały tutaj na ten mecz. No, weszliśmy, no nie wiem ile, około 80 osób, trudno powiedzieć. W każdym razie jeszcze czekamy na kilka osób, które mają tutaj do nas dojechać. Mamy jeszcze 20 minut, liczymy, że będzie nas ponad setka, nie? Oficjalnie.
Chciałbym w takim razie zauważyć, że czy sprężacie się specjalnie na to, na Stargard, czy to mecz wywołuje takie emocje?
Czy możliwe, może tak, my już sześciokrotnie w tym sezonie byliśmy na jakichkolwiek wyjazdach, to z różnym skutkiem, raz kilka osób, raz kilkanaście, to jest najbardziej liczniejszy wyjazd. No na pewno ludzie się bardziej sprężają, że to lokalny rywal Spójnia Stargard, jednak to wiadomo, zmagania stargardzko-szczecińskie, ileś lat już to wygląda, jak to wygląda. W każdym razie, no przyjechaliśmy, fajnie, że udało się zebrać taką dużą, dużą grupę, no i zaraz mam nadzieję, że będzie nas słychać tutaj na hali.
Czy pan chce powiedzieć, że święta wojna, czy raczej zwykły pojedynek pomiędzy lokalnymi po prostu rywalami?
Nie, no święta wojna trochę za duże słowo, no, na pewno smaczku dodaje rywalizacja, że to jest właśnie stargardzko, taka szczecińska, nie? No ogólnie zawsze było jakiś smaczek miały te rywalizacje. No takie lokalne Grand Derby, tak? Wczorajśmy Grand Derby takiej Ligi Hiszpańskiej, Barcelona wygrała w Madrycie na wyjeździe, liczymy, że dzisiaj też wygramy na wyjeździe. No i otworzymy ten wynik rywalizacji.
To znaczy stawia pan na jednostronny przebieg tej rywalizacji?
Nie, jednostronny, znaczy zależy, jeśli pan powie, że chciałbym, żeby było 2-0 w rywalizacji, to powiem panu, że tak, będzie 2-0, tak wierzę w to, nie? Ale jednostronne widowisko na pewno to nie będzie. Nieważne jak, ważne, żebyśmy dzisiaj wygrali i przybliżyli się do tej pierwszej, upragnionej pierwszej ligi, nie?
Ja chciałem tylko jeszcze zauważyć i zapytać pana, czy nie uważa pan, że pomimo wszystko, że Stargard jest mniejszym miastem, to jednak to ciśnienie na wyższy i na lepszy basket jest jednak większe w Stargardzie?
No zdecydowanie, no Stargard przecież, no ja nie mówię, że to jest klub z wieloletnią tradycją, sam kiedyś przyjeżdżałem na mecze, kiedy Stargard występował w Ekstraklasie. Ja uważam, że obu zespołom się należy miejsce w wyższej lidze. Zobaczymy. Mam nadzieję, że my wygramy, bo jestem kibicem AZS-u, ale tutaj chłopakom z Stargardu będę życzył też również wszystkiego najlepszego.
To co, miłej zabawy i kulturalnego dopingu chyba tylko, nie?
Dokładnie. Dokładnie o to chodzi. No, przyjechaliśmy się tutaj bawić i dopingować swoich. Dziękujemy. <laughs> Zobaczymy.
No to bawmy się, nie?
Dobra, dzięki piękne.